Dzisiaj przygotujemy sobie pyszną sałatkę z tortellini. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania naszej sałatki będziemy potrzebować szynki, tortellini, ananasu w puszce, kukurydzy w puszce i całą sałatkę wymieszamy sobie w sosie czosnkowym, a będziemy potrzebować do niego jogurtu naturalnego i jednego ząbka czosnku. A to, jak przygotować sos czosnkowy, będziecie mogli zobaczyć w innym moim filmie, który wyświetli Wam się właśnie w prawym górnym rogu. Zaczynamy od wrzucenia tortellini do wrzącej i osolonej wody na około jedną do dwóch minut. Gotujemy je przez jedną minutę do maksymalnie dwóch minut. Dwie minuty minęły, więc możemy teraz je odcedzić. Przelewamy je od razu zimną wodą i na chwilę je tak zostawiamy. Otwieramy teraz puszkę z ananasem. Wyciągamy sobie połowę i kroimy na mniejsze kawałki. Kroimy tak, jakbyśmy kroili go do pizzy. Pokrojonego ananasa przekładamy do miseczki. Następnie otwieramy szynkę. Odcinamy sobie z połowę. Powinno nam tyle wystarczyć. Dokładną ilość składników będziecie mieli podaną w opisie. Kroimy ją teraz sobie na mniejsze kawałki, a dokładnie w kosteczkę. Taka grubość powinna nam wystarczyć. Teraz tniemy ją w paski i w kosteczkę. Mniej więcej takiej grubości.
I przerzucamy wszystko do miski z ananasem. Wszystko już mamy pokrojone. Otwieramy jeszcze puszkę z kukurydzą. Odlewamy z niej wodę i wsypujemy trochę garstek. Dodajemy tak na oko. Tyle powinno być ok. Dodajemy teraz sos czosnkowy. A ja tylko przypomnę, że jeśli chcecie zobaczyć, jak go wykonać, to właśnie w prawym górnym rogu wyświetli się Wam mój drugi film. Mieszamy. Na koniec dodajemy przestudzone już tortellini i ponownie mieszamy. I sałatkę mamy już gotową. Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do zobaczenia moich pozostałych filmów i zostawienia subskrypcji. Dziękuję i smacznego. Mm. Przepyszna. Musicie sami spróbować.